Piotr Kamieniarz. Mieszka i pracuje w Salominie na Lubelszczyźnie. Nie ma wykształcenia plastycznego, ale posługując się piórkiem i kredkami, znalazł własną drogę do doskonałości artystycznej. Jego na pozór baśniowe rysunki, groteskowe wizerunki arlekinów i lalek w rzeczywistości obnażają nasze ludzkie wady i przywary. Ujawniają też okrucieństwo i cierpienie. Twórca współpracuje z Galerią Leonardo w Kazimierzu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, miał wówczas zaledwie dwadzieścia lat, bierze udział w wielu wystawach w Polsce i za granicą. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku na stałe współpracuje z Galerii K K Klaus Kiefer w niemieckim mieście Essen. W dwa tysiące siódmym roku brał udział w wystawie zbiorowej, na której zobaczyć można było między innymi pracę słynnego pisarza i rysownika Rolanda Topora oraz Gottfrieda Helnweina. Obecnie prezentuje swoje prace głównie w Polsce, w galeriach oraz na aukcjach sztuki.